Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. Słowo dzisiejsze to wyrzuty. Mocny prysznic, taki zimny prysznic miałem dzisiaj w czasie tej modlitwy, bo ten Pan Jezus, który nas tak kocha, do którego się lubimy przytulić, u niego się schronić, no dzisiaj robi nam wyrzuty: wyrzuty, że pomimo tego, że tyle cudów się dokonało w naszym życiu, dalej nie uwierzyliśmy. Powiem Wam mocny rachunek sumienia dla mnie. Rzeczywiście, patrząc na swoje życie, wydarzyło się w moim życiu mnóstwo cudów. Mógłbym je posegregować, po, po chronologicznie poukładać, ponazywać, a mimo to moja wiara jest jaka jest. To zimny prysznic dzisiaj, kiedy Jezus czyni nam wyrzuty. Ale są też takie momenty, w których Jezus dla naszego dobra nie boi się nam tych wyrzutów uczynić. Nie obrażajmy się, skorzystajmy z tego, przyjmijmy te wyrzuty Pana Jezusa. No i uświadamiając sobie może jeszcze raz więcej, jak wiele cudów dokonało się w naszym życiu, starajmy się łapać ten pociąg do wiary, jak niektórzy mówią. No i po prostu wzrastać. Niech na, te, na to wzrastanie. Błogosławi nas i szczerze Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia i do zobaczenia jutro.